Witam koledzy i koleżanki. Dzisiaj taki pierwszy w sumie tego typu informacyjny filmik. W związku z tym, że dużo osób pyta mnie o kolekcję Tygrysa, jak będzie kolekcja wyglądała, czy będzie się kończyła na stu dwudziestu numerach, czy na stu siedemdziesięciu, ponieważ takie informacje na polskiej stronie zostały opublikowane. No więc śpieszę wyjaśnić, dzwoniłem dzisiaj do Hachette w Niemczech i pomimo tego, że na oficjalnej stronie niemieckiej nie ma żadnej informacji, to rzeczywiście jest coś na rzeczy. Pan na infolinii nie był sam zbyt dobrze zorientowany, ale poinformował mnie o tym, że kolekcja rzeczywiście będzie przedłużona. Będą o tym broszurki informacyjne dodawane do ostatnich numerów kolekcji, czyli do tych przed numerem sto dwadzieścia, bo na tym numerze się dalej będzie kończyć oficjalnie kolekcja, czyli sam model, pilot, podstawa. Jednak dla chętnych będzie możliwość składania w dalszych numerach najprawdopodobniej modelu silnika Maybach użytego w Tygrysie Królewskim. W skali pan nie był pewien, ale prawdopodobnie jeden do ośmiu. I to ma się ciągnąć właśnie do sto siedemdziesiątego numeru. Także ot cała historia. Więc rzeczywiście coś jest na rzeczy. Na polskich stronach są informacje jakieś o przedłużeniu kolekcji, które jednak wszyscy interpretują tak, że sam czołg ma być rozciągnięty do stu siedemdziesięciu numerów, co jest niemożliwe, ponieważ ja na numerze sto siódmym już właściwie mam prawie wszystko gotowe, więc to jest niemożliwe, żeby jeszcze na pięćdziesiąt numerów rozciągnąć resztę. No ale takie informacje zostały opublikowane bez wyjaśnienia. U nas nie ma, w Niemczech nie ma żadnych informacji na ten temat, tylko na infolinii rzeczywiście coś wiedzą. Także zapraszam Was na czwartek na kolejny numer Tygrysa Królewskiego na moim kanale, jak i na U dziewięćdziesiąt sześć. Życzę Wam jeszcze miłego wieczoru. Mam nadzieję, że mogłem pomóc. Do zobaczenia na kanale. Cześć!